się Siema, Szaman Torolnikiem Profesjonalnym, mamy dzisiaj 27 kwietnia, 5 dni po siebie: kukurydzy, mas. 22R i 23M na polu, tutaj, gdzie ma być robione wszystko, nazwijmy to ekologii, czyli odchwaszczanie bez oprysków, bez nawozów sztucznych. I akurat przyjechał nam chwastownik, który za chwilę wam pokażemy. Idziemy na żywca. Z nami dzisiaj Bartek Piskorski z Aibyk. Ajbek, Ajbek? Ajbek. Czyli z firmy, która właśnie te chwastowniki e, produkuje, i dzisiaj nam Bartek o nich trochę opowie. Tak, Siema Siemanko. <śmian> <śmian> Tradycją kanału. E, pracujemy dzisiaj chwastownikiem e, obrotowym. E, zależy nam e, w pierwszej kolejności na wyrównaniu. Zobaczcie, jak wygląda tutaj e, pole, gdy mamy zasianą kukurydzę. Mamy takie różne górki, pagórki, doliny. I chcemy przygotować, że tak powiem, uprawę pod kolejny zabieg, który już musimy zrobić bardzo precyzyjnie, ze względu na to, żeby nie uszkodzić kukurydzy. Musimy pracować maksymalnie do 2,5 cm, do, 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 do takiej głębokości, żeby w przyszłości nie uszkodzić kukurydzy. I zależy nam na tym, żeby wyrównać tą tutaj powierzchnię, bo jeśli nie wyrównamy, to tu będziemy pracować na około trzech, nawet 4, 5 cm. Ok, tu się nic nie stanie. W ale, ale w rządkach, jak będziemy pracować głęboko, to uszkodzimy yy, kukurydzę i, i, i nic nici nam z uprawy. Yy, drugim, yy, jakby to być, powodem, dlaczego teraz pracujemy, co prawda jest troszkę za wcześnie. Pośpieszyliśmy się, ale to też wynika z, z naszych ograniczeń czasowych. No mamy 5 dni po siebie, kukurydzy. Tak. I dla przypomnienia, to mamy kukurydzę w uprawie, pasowej, yy, uprawie bezarkowej. 35 nabornika, w ubiegłym roku była kukurydza, więc tych resztek mamy dość dużo. Tak, resztek mamy dużo, ale to dla brony obrotowej nie przeszkadza. Ale do czego zmierzam, dlaczego się ją pośpieszyliśmy troszeczkę, ze względu na to, że niekiedy kukurydza już po 5 dniach jest na wierzchu, akurat w tym roku akurat pogoda tak nie sprzyja do, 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 tej, do tego szybkiego wyskoczenia kukurydzy. I mamy tak naprawdę, dopiero kiełek się pokazuje w tej kukurydzy, można by było ten zabieg opóźnić jeszcze jeden, dzień, dwa, wtedy by był bardziej efektywny, ponieważ więcej chwastów zniszczyli. I do czego przechodzę tutaj płynnie, że drugim, drugą zaletą tego, e, tego, tego zabiegu jest niszczenie chwastów. Tutaj możemy się przyjrzeć. Mamy tych coś, chwastów, tych chwastów tutaj nie widać. Oczywiście mamy takie jakby to powiedzieć inne jakieś trawy zboża i tak dalej, które też możemy e, gdzieś tam usunąć, ale takich chwastów tutaj nie widać, nie? Nawet jak odsuniemy, nie ma ich Tak, za dużo. nie trafiamy, nie ale trafiamy. już po kwastowniku są. Ale po chwastowniku e, widać tutaj gdzieś zaznaczone? Nie, zaznaczone nie jest, o, nie jest, zaznaczone, nie jest o. ale o. Tutaj mamy taki kwaśnych, który już o. Już jest tutaj na wierzchu. To już nam nie, nie będzie rosło. Tak, dużo jest takich jeszcze miejsc w ogóle takich e, kemp e, z, z, z trawami. O, no no znaczy, no. Jest taka taka o kempach e, gdzieś tu jeszcze e, masz tu takich dużo miejsc o na przykład tutaj e, to normalnie już by nam się tutaj e, ukorzeniało gdzie nie jeszcze złapie, a to już jest no ale to już mamy wyciągnięte. Tak, nie? to już mamy wyciągnięte, to już nie powinno nam się tutaj e, ukorzeniać i, e, i i pozbywamy się e, takiego też również tutaj problemu. Więc usuwamy te drobne kiełkujące chwasty, oczywiście, tak jak wspominałem, mogliśmy jeszcze z dwa dni poczekać, byłoby ich, ich nieco więcej, No ale wiadomo, ograniczenia czasowe. No, no i pogoda być, też tak, jest pogoda, nieprzewidywalna. Tak, nieprzewidywalna. No, trzeba było też mieć chwastownik na miejscu. Mamy troszkę do siebie kilometrów, więc, więc, no. Nie uda się tak, tak zawsze wstrzelić. Jeśli ma się chwastownik na miejscu, to tą, ten okienko zabiegowe możemy idealnie wyczekać. No dobra, a teraz o odnosie samego chwastownika, bo jest to chwastownik dość nietypowy. Tak, dość nietypowy, nietypowa konstrukcja, ponieważ jest obrotowy. Klasyczny, przypomniałem kwasy, klasyczny chwastownik, to są takie palce, które tak naprawdę usuwają te. O, widzimy tutaj chwaściki, usuwają, ale one. Ten chwastownik miesza je tutaj z glebą, tak? i one mm -hmm. gdzieś tu są wyrwane, ale potrafią się ukorzenić. Ten chwastownik podrzuca nam ziemię i chwasty, i te chwasty opadają jako drugie. I one są już tutaj właśnie. O, one opadają Ziemia nie. jest cięższa, one opadają jako drugie, i one już tutaj są na wierzchu, a ziemia opada jako pierwsza, i, i ona już tutaj jest yy, o wiele bardziej efektywniejszy ten zabieg. I kolejną zaletą jest tego, że w uprawach bezorkowych, yy, z, yy, nawet z większą ilością mulczy, oczywiście, jeśli on jest tak yy, rozdrobniony, bo jeśli mamy takie, taki, taki długi by był, to by nam tutaj mógł, że tak powiem, yy, no, po zatrzymać, prostu zapychać, tę, no? zapychać się. Nie? Ale, ale jeśli mamy, możemy mieć dużo resztek, jeśli są rozdrobnione. To taki kwastownik sobie poradzi, w przeciwieństwie do chwastownika klasycznego, który tak naprawdę zebrałby to nam wszystko i by się zaraz zapachł. Ładnie na skrajach by wyglądało. Tak, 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 także co do, co do samej brony, mamy tutaj hydrauliczną regulację docisku i teraz zobaczcie, ustawiliśmy w takich warunkach jak teraz widać, powiedzmy taka gleba dosyć lekka, ale jak zobaczymy tam jest glina, tam jest taka dosyć, dosyć ta ziemia jest twarda i w tym momencie, gdy wjeżdżamy w taką twardą glebę, nieco musimy zwolnić i docisnąć. Na przykład do czwórki, do piątki, zależy jak, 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 jak musimy się obejrzeć do tyłu i, i, i zobaczyć, czy ta praca oczywiście wyjść z traktora zobaczyć jak, jak ta praca wygląda, do jakiego momentu dociskać. Zjeżdżamy z górki, wjeżdżamy w luźną ziemię, z powrotem wracamy załóżmy do trójki, do dwójki i. Tak to wygląda. Możemy jeszcze zauważyć głębokość pracy. Pracujemy na około tam, zobaczcie, trzech Oczywiście, tam gdzie górka, no tam pasujemy, gdzie jest luźna gleba, to tak. to głębiej. Ale nie? właśnie równamy. Zobaczcie jak tutaj wygląda po chwastowniku. Wyrównana ta powierzchnia, a przed chwastownikiem. No i Co, co do samego fastownika docisk hydrauliczny. Kolejna tutaj mamy zaletę taką, że mamy dodatkowo elastyczną pracę na tych tutaj sprężynach, czyli dociśniemy oczywiście może nam się tutaj. O, Zobaczcie jak coś się pojawia tutaj. Nie mamy na sztywno, tylko po prostu trafi podniesie. się kamień, podniesie się i jedzie dalej. Druga sprężynka, co bardzo ważne jest na glebach lekkich. Ta tutaj odpowiada za to, żeby ta gwiazda nie zagłębiała nam się tutaj za mocno. za mocno, jeśli jeśli się zagłębi, możemy później podnieść i pokazać ten efekt, ona nam przyciągnie tą, tą jakby to tą gwiazdę do góry, żeby ona nam nie pracowała głębiej niż czego. Niczego tak naprawdę nie chcemy, tej, tej pracy głębokiej, i ona za to odpowiada. No i to jest, tak, jest ważne, chociażby teraz, żeby tych nasion nie wygarnąć, tak, nie? Tak, to jest ważne, teraz jak teraz, bo teraz pracujemy tak naprawdę, yy, gdzie, gdzie jest mały kiełek, ale gdy mamy yy, tą, właśnie ten zabieg taki już precyzyjniejszy, gdzie musimy tą trzymać, tą precyzję zabiegu, wtedy jest to bardzo ważne, żeby ta gwiazda nam nie, nie zaryła tak naprawdę <laughs> yy, w glebie. Także, także jest to tak skonstruowane. Yy, mamy też uzupełniający element. Ponieważ na środku. Tak, na środku, ponieważ fizycznie nie możemy tutaj, jakby to powiedzieć, żadnej już gwiazdy umieścić, więc to jest taki element uzupełniający przy każdej tego typu broni. Druga sprawa też jest dosyć fajna, żeby pamiętać o tym, że tu mamy taki zabór którym regulujemy nie patrzcie na szyby szyba tak. jakby to wyjejs poszła na szyba szybko z <laughs> Tak e, tym zaworem sobie regulujemy tutaj tą pracę e, szybkość tej pracy żeby, żeby nam jak z kabiny dociskamy żeby nam się nie zrobiła nagle jedynka czy piątka to żeby ta praca płynność. była płynna i, i, i wtedy wtedy e, nam to wszystko wychodzi Oczywiście rozstaw kół regulujemy sobie Nadaną, nadane rządki w uprawach rzędowych ma to większe znaczenie w uprawach, takich jak pszenica, gdzie się jemy tak naprawdę co 12,5 cm, nie ma to większego znaczenia, więc, więc kukurydzy, żeby nie jechał później, jak już będzie większa kukurydza, żeby nie przygniatał. No dobra, a tak jeśli chodzi o już ogólne sprawy, tu mamy chwastownik 3 metrowy, w jakich one szerokościach są? Dostępne. Tego typu chwastownik od 1,50 m, czyli rozwiązania dla małych gospodarstw do 18 m. Oczywiście to może powiem, jak to się mówi niehandlowo, ale im mniejszy, tym lepsza precyzja. Mniejsza ta szerokość. No bo roboczka. wiadomo, no jest mniejsza precyzja. Przy mniej jakichś chwastowniku... pagórków tak. i tak dalej, no to jest zawsze lepiej na mniejszych tych. Tak. Nie? przy tym fastowniku pracujemy tak naprawdę 8, około 8 na godzinę, zależy oczywiście jakie uprawy. Dzisiaj pracujemy w, tak naprawdę w okolicach 8 na godzinę, więc, więc ta praca jest dosyć szybka. Więc tutaj nie ma co się nastawiać, żeby zaraz tam 18-metrowy był potrzebny. Lepiej tą pracę robić precyzyjniej przy takich zabiegach niż, niż dużą szerokością i, i, te, i ten efekt był, by był o wiele mniejsze. Ok. Tak to, Dobra. tak to wygląda. No mamy skrzyneczkę na napoje na, na, na chłodzące. <gry> I teraz tak, jedna, jedno pytanie szczere. Jeśli tak. chodzi o tego typu e, odchwaszczanie, z no no jaką skuteczność możemy liczyć? No, co do odkwaszczania, to trzeba powiedzieć sobie, sobie wprost, że to nie jest tak, że jednym zabiegiem odkwaścimy sobie pole, to nie jest chemia syntetyczna, tak zwana, bo chemią oczywiście jest wszystko to, co nas otacza, nie jest to chemia syntetyczna, tak zwana, zabiegów, co do upraw, może tak powiem, co do upraw rzędowych, przejdźmy Michałowi tutaj taki, jakby to powiedzieć, wklej do tej rozmowy, taki schemat pracy, kiedy możemy pracować i jakim, jakim narzędziem i tak naprawdę przejazdów, żeby dobrze odkwasić kukurydzę, potrzebujemy jeszcze pielnik. Tak naprawdę potrzebujemy jeszcze pielnik, ponieważ chwastownik pracuje na tej głębokości roboczej 1, 2-3 cm, już tak maksymalnie, ale przecież mamy chwasty, które. Na przykład kongres który, który kiełkuje, nie wiem, 7-6 cm i tego chwastu nie usuniemy tak naprawdę broną chwastownik. I to trzeba sobie wprost powiedzieć, nikt, nikt Wam bzdur nie opowiada, że, że, że brona chwastownik usunie wszystkie chwasty i, i tak dalej, i tak dalej. Usunie te z Was wierzchnie te, które dopiero sobie tam kiełkują, tych dużych też nie usuniemy, ponieważ jak się ukorzeni, to no przecież, żeby je usunąć, byśmy musieli i roślinę główną usunąć, tak? Czyli, czyli najważniejsza zasada niszczymy chwasty wtedy, kiedy ich nie widać. To jest taka podstawowa zasada odchłaszczania mechanicznego. Yy, mamy, yy, jeśli jeśli yy, jest na przykład yy, mm... Kukurydza, gdzie, ma, gdzie dopiero wychodzi centymetr, 2. E, tak naprawdę tutaj musimy, e, tutaj się omija te zabiegi, a jeśli już, to pracujemy broną, chwastownik klasyczną na długich zębach e, roboczych. Wtedy, wtedy nie uszkadzamy e, tej rośliny, ponieważ te długie zęby e, odsuwają się nam od mhm. rośliny, są, są delikatne, też regulujemy agresywność, kąt e, tych, tych zębów. Wtedy możemy pracować. Tom absolutnie nie. Ta brona jest nieco agresywniejsza, więc, gdy mamy już kukurydzę, powiedzmy, no 5 cm wysokość, to, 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 tak na, tak na oko, to już możemy tą pracować, ale, gdy mamy centymetr 2, absolutnie nie możemy krzywdej zdać. Czyli tą na początku. Tak, pierwszy I zabieg do... przedschodowy, to jest najbardziej efektywny, jest tą broną. Mm -hmm. Oczywiście tamtą też możemy zrobić, ale wiadomo, w warunkach takich, gdzie mamy uprawy bezrokowe, tamta tak naprawdę Reset się jest nie, dużo. No. Tak, tamta się no nie no nadaje. No i, i potem do... dopiero przeskakujemy, jeżeli już roślina, tak, że tak powiem, tak, się umocnią smieńcy... na swojej pozycji. Tak, tak, tak umocnią się na swojej pozycji, roślina, e, wte, wtedy możemy pracować. I załóżmy tą broną gdzieś do takiej wysokości w kukurydzy, o, powiedzmy gdzieś tam możemy pracować takiej. Zresztą e, zobaczcie, zobaczcie, jak, jak gdzieś tam się zaglądać, Może, żeby nie było, że reklama. Ale robiliśmy na kanale Xaverys z Gospodarstwa tak, też taki mm -hmm. zabieg broną w takich gdzieś tam, o powiedzmy kukurydzy yy, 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 i yy, bardzo fajnie, to wychodziło. Yy, jeszcze najważniejszy, o czym nie powiedziałem? Zobaczcie jak szybko mówię. A tyle. A, a tyle już mam powiem. 12 minut. Tak, a, tyle jeszcze, a tyle jeszcze jest do powiedzenia. Yy, druga sprawa. Yy w rolnictwie em, e, organicznym, biologicznym, bo tak to się fachowo powinno się nazywać, bo rolnictwo e, ekologiczne to tak jakbyśmy, wiecie, patataj, e, patataj robili na koniu. Są, są różne, są różne tak. definicje. Nie? Tak, są różne definicje. Ja uważam, że powinniśmy się nazywać to rolnictwo organiczne, biologiczne, e, niż ekologiczne. E, I teraz tak, w, rolnicy kiedyś bronowali po skosie pola. Mhm. E, tymi, tymi zwykłymi bronami chwastownik, żeby był lepszy efekt. Tutaj ten, e, możemy pracować w ścieżkach technologicznych, a ten efekt jazdy po skosie mamy tutaj za zapewniony przez ten, przez ten, przez ten e, tutaj kąt e, brony chwastownik. I to jest, to jest też, za, jakby to powiedzieć, tą efektywność pracy. E, za, ten, no bo na, załóżmy, że mamy kukurydzę tutaj, tutaj i teraz brono chwastownik palcową jedziemy, omijamy, jedziemy, omijamy, a tom czeszemy w rządku. Wyczesujemy po prostu. Wyczesujemy nie? tutaj. I, I ta praca jest o wiele bardziej efektywna niż praca brony chwastownik e, klasycznej. Oczywiście one, te brony się uzupełniają, tak samo jak i pielnik, który tutaj o, powinien pracować w tej części. Oczywiście są pielniki precyzyjne, które podjeżdżamy pod roślinę bardzo blisko, na około tam 2 cm. Oczywiście tu jest system sterowania kamerą. Musimy ten talerz, który pracuje przy roślinie, musimy, musi być precyzyjna regulacja głębokości roboczej, bo jeśli, jeśli będzie nam za głęboko pracował, to nam utnie, utnie korzenie. I nie o to nam chodzi. Musi pracować na centymetrze maksymalnie do dwóch, żeby tutaj, że tak powiem, od, odchylać e, tutaj ten. A tutaj też jest e, bardzo ważne, żeby pracować jak najpłycej, e, ponieważ e, jeśli będziemy pracować głęboko, no to ta woda w latach oczywiście suchych, ta woda nam się przenosi do niższych warstw i też te rośliny mają... Czyli wszystkich ostatnich. Tak, wszystkich ostatnich to. To no są takie Czyli... specjalne gęsiostopy, które, które pozwalają, takie płaskie, które pozwalają na tą pracę dosyć, dosyć płytko. Czyli wniosek jest taki, żeby wejść e fachowo w tego typu uprawy, powinniśmy zaopatrzyć się przynajmniej dwa rodzaje, jak nie trzy. Tak, tak, tak. Żeby, żeby mieć taką, taki święty spokój, to musimy mówić o kontroli chwasty, bo nie jest tak, że e, musimy każdy kwast na polu usunąć. Tak? E, to, to ważne, żeby była ta kontrola, żeby chwasty, tak zwane chwasty, bo to się nazywa ładnie też zioła, zioła. zagrażają, zagrażają e, jakby to powiedzieć, usuwamy na tyle, ile, ile żeby nie zagrażały do uprawy to jest, To jest bardzo ważne, nie to, że musimy każdy chwast na tym polu usunąć. Później sobie w późniejszych etapach kukurydza sobie poradzi. Tak samo jak i soja i różne uprawy, które siejemy w szersze rzędy. Tak naprawdę jest dużo filmów. Też można sobie na, na, na YouTube pooglądać, także... Które też podlinkuję tutaj pod tak, filmem. życzymy oglądania. No lecimy teraz z tym, tak. z robotą. także tak, się nagadałem troszeczkę, ale chcę Wam wszystko powiedzieć i też nie, nie wierzcie w cuda, że, że, że chwastownik jeden czy drugi Wam wszystko, wszystko na polu załatwi. Najważniejsze to trafić w zabieg e, z, że, czasem. Że, z czasem, tak? W okienko zabiegowe, żeby, żeby trafić z czasem. Bo nieraz jest tak, że zobaczcie, nie widać nie widać tych chwastów, gdzieś tam coś pod... A pod, za chwastownikiem pod, już leży a, dość dużo, tak, nie? A za chwilę, za chwilę, dwa dni poczekamy, za chwilę mamy takie chwasty i już się ukorzeniają i już, już nie, nie, nie zrobimy, nie zrobimy nic. Eee, także, także na to trzeba zwrócić uwagę i, i, i trzeba do, do tych, że ja tak powiem, metod proekologicznych, trzeba podejść tak z głową, a nie tylko zawiedzieć, że mamy chwastownicę, na wszystko zrobi, no. nie na wariata i to, to jest bardzo ważne. No dobra, lecimy, lecimy. Teraz zobaczcie jak to wygląda w pracy, lecę około 8 e, oś pół kilometra na godzinę Reszki fruwają, gleba fruwa bałem się że będzie więcej obornika na wierzchu ale nie ma go zbyt dużo jest ładnie przerzucone przez kultywator no ale wreszcie tutaj się nam dość dużo pojawia co do tych wjazdów tutaj no to jest jeden mały mankament który mi się w tego typu e, uprawach jak organicznych, ekologicznych nie podoba względem e, bezorki, że trzeba ingerować tą glebę jeszcze 2-3 razy. Wiadomo, może ona trochę przesuszać, e, może być e, większa erozja w przypadku wiatru i tak dalej. Tutaj no, będą nam chroniły przed erozją te resztki e, z kukurydzy, więc to jest na plus względem chociażby e, upraw orkowych, ale... Jak to mówią, kij ma zawsze dwa końce i w przypadku kiedy tutaj mówimy o jakimś zwiększonym ryzyku erozji to z drugiej strony na przykład, jeżeli byśmy mieli tą kukurydzę zaklepaną bądź jakąkolwiek inną uprawą, uprawę tego typu zabieg może chociażby poprawić wschody gdyby, nie wiem, przyszła ulewa ta kukurydza była zaklepana i nie chciały aby te rośliny powychodzić, możemy po prostu przejechać po wierzchu i wtedy ta kukurydza po prostu wyjdzie. To jest trochę inny zabieg niż zabieg na powietrzania gleby kukurydzy, no bo to już jest trochę, inna ingerencja i, i głównie między rzędami, ale takie zerwanie tej warstwy zbitej proną tego typu można spokojnie wykonać. No a tutaj co do resztek jeszcze, zobaczcie jak one się układają, że nie ma tak zupełnie równomiernie na polu, bo to co Bartek wspomniał, ten środek brony mamy dwa dodatkowe kulta, które są ukierunkowane po prostu w lewą stronę. Jak się spojrzy, tym środkiem mamy tych resztek mniej, a po brzegach jest po prostu większa ich ilość, no ale tam jakiegoś większego. Znaczenia już nie ma. No i tutaj wyjechaliśmy na grinę i już znowu jesteśmy na pustyni I dużo osób pytało się mnie o to, dlaczego w ogóle bawię się w tym roku w tego typu uprawę, zamiast zasiać opryskać i zapomnieć, ale powodów jest tak naprawdę kilka. Z barkiem zamy się już dłuższy czas No i w tym roku właśnie stwierdziliśmy, że może a nóż coś fajnego tutaj z tego wyjdzie, bo... No, sytuacja jest jaka jest, no, nie trzeba tutaj dużo tłumaczyć. Sytuacja na rynku nawozów, na rynku środków ochrony roczki. jest coraz bardziej napięta, coraz mniej wiadomych, coraz więcej niewiadomych. E, więc no, tutaj być, taką alternatywą e, jest gospodarka ekologiczna, prowadzenie e, tych upraw w taki bardziej nazwijmy to środowiskowy sposób, ale to też nie jest łatwe i tego się nie da nauczyć ani w rok, ani w dwa lata, ani tak naprawdę e, w pięć, bo zawsze są inne warunki, zawsze to może tutaj powychodzić coś innego. No i w mojej ocenie lepiej jest zacząć po prostu od czegoś małego, jakaś jedna działka, dwie działki, trzy działki e, i zbierać doświadczenie niż, nie wiem, Teraz wrzucić wszystko w ekologię ponad 100 hektarów I zastanawiać się przez cały sezon czy to wyjdzie czy nie wyjdzie, a nie daj Boże narobić jakichś baboli wielkich <laughs> I to się okaże, że e, będziemy mieli jedną czwartą plonów z tego co e, zazwyczaj Więc no, to jest przede wszystkim taka dla mnie nauka e, Druga sprawa, no rynek żywności bardzo się zmienia i coraz Więcej konsumentów właśnie szuka gdzieś tam tych ekologicznych e, produktów Chociaż o ekologii no, można dużo mówić, naprawdę I tutaj e, dla mnie ani ekologia, ani e, takie no, rolnictwo nazwijmy to konwencjonalne Nie jest biało-czarne, są zawsze lepsze i gorsze strony Ale no jednak ten rynek się zmienia i ludzie coraz więcej właśnie szukają takiej żywności która jest bio, która jest organiczna, która produkowana jest bez środków ochrony roślin, nawozów i tym podobne. Więc to jest druga sprawa. No i trzecia, że zawsze gdzieś tam na gospodarstwie szukam takich rzeczy, które gdzieś tam można wpleść. W to swoje standardowe gospodarstwo. Bo czy dzisiaj będę wchodził w ekologię? Nie mam dla pojęcia. Mówię, to jest zupełnie inna bajka. I tak jak chociażby na no, z gospodarstwem, już tam robią cuda i, i, i to im fajnie wychodzi. Ale no, też są już lata po prostu doświadczeń. A żeby robić to jeszcze na piachach i na takich ziemiach jak u nas, czyli no, mało zasobne, często kwaśne które bardzo, bardzo często wymagają właśnie doprowadzenia do takiego ładu i porządku. No to jest, mówię, to jest już naprawdę wyższa szkoła jazdy, więc na razie takie testowanie. Pierwsza jest ta kukurydza. Myśleliśmy jeszcze o bobiku, ale chyba zrobimy to w przyszłym roku, bo bobik tam jest dość dużo e, samosiegów pszenicy, które już naprawdę są mocno wyrośnięte, a to też trzeba już podejść. Planować po prostu prędko i w, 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 w momencie, jak wyjdzie, tak wyjdzie. Tylko A chociażby o, to się w samej kukurydzy? To nie może być tak, że kukurydza będzie posiana na 2 cm, jednak musi być trochę głębiej, żeby tych nasion nie wyciągać. Te 4 cm musiały być z automatu. Więc są rzeczy, których po prostu nie da się tak rzucić w środku sezonu i sobie wlecieć chwastownikiem i, i myśleć, że będzie ok, trzeba te rzeczy po prostu poplanować. I tak jak chociażby no zagospodarowanie resztek, mulcz, nie mulcz, takie rzeczy, takie historie, to musi już być zrobione wcześniej, żeby po prostu nie narażać się na jakieś tam większe niepowodzenia. I no, też taką dużą zagwostką i dużą bolączką w razie w jest chociażby też i wszelkie rośliny. Które są wieloletnie, które nie są jakoś tam płytko z nasionami, tylko to są kłącza, pędy i tak dalej. To już jest zupełnie inna forma walki, no, a żeby tutaj chociażby sprzętowo się przedstawić. To jest naprawdę duża inwestycja, więc na razie pierwszy rok takich testów tutaj z Bartkiem, a potem zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. No teraz to można powiedzieć, że w tej bezorkowej naprawdę jest burdel. Bezarkowa i chwastownik po prostu resztek od groma na wierzchu. Ale pole skończone. To już przejazd ostatni na klinie i następny raz będziemy wjeżdżali za kilka tygodni. To na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam serdecznie rolnik nieprofesjonalny.